DerpMC. Czas sprawdzić, co tam się dzieje. Siemano, z tej strony Kacperix, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a za mną znajduje się literka D, czyli jesteśmy dzisiaj na derpmc. Myślę, że ten odcinek można podpiąć pod serię odcinków, w której testujemy po prostu różne serwery w Minecrafcie, także pod tym odcinkiem możecie zostawić łapkę w górę, myślę, że tak 120 łapek będzie naprawdę bardzo fajnie, a jeżeli ktoś jest nowy, to przypominam o subskrypcji z dzwoneczkiem, a teraz jeszcze przed zaczęciem chciałbym pokazać wam jedną rzecz. Ostatnio dostałem od Genesisa nowiutki fotel, jakim jest Nitro 650, którego teraz właśnie widzicie. Chciałbym za niego bardzo podziękować, bo jest po prostu bardzo fajny. A jeżeli wy byście chcieli sobie załatwić jakiś sprzęt z Genesisa, może właśnie taki fotel jak ja mam, to link macie oczywiście w opisie, a teraz zapraszam już do oglądania całego odcinka. Jestem oczywiście już na lobby derpmc i jeszcze przed tym, jak zagramy sobie jakąś rękę na Bedwarsach, bo przede wszystkim chciałbym się na tym skupić, zobaczyć, jak te Bedwarsy działają oraz funkcjonują, bo mnie to najbardziej w sumie interesuje chyba. To chciałbym zobaczyć, jak wygląda tutaj sytuacja graczy, ile osób gra po prostu na danym trybie i jak widzimy tutaj Arcade jest 0 graczy, ale na to nie zwracamy uwagi, bo na Arcade jest po prostu nieotworzony z tego co wiem. Build Battle 28, tutaj 16, Deathrun to jest w ogóle tryb, który został dodany, w sensie kiedyś on był na derpie, potem znikł na parę lat, ale jest znowu i gra tutaj na razie 13 graczy, także trochę mało, w sumie nie wiem, czy nawet arena by wystartowała. Następnie mamy Housing 48 graczy i Bedwars prawie 200 graczy, także całkiem sporo bym powiedział. Na Skywarsach nie gra, no prawie nikt. Także bez zbędnego przedłużania wbijmy już sobie na te Bedwarsy i zobaczmy, jak to wygląda. Jestem już na lobby Bedwarsów na derpie i trzeba zobaczyć, że tutaj te lobby się trochę zmieniło, bo kiedyś było oczywiście inne. Ogólnie też słyszałem, że są mapki inne, także zaraz zobaczymy. I jak wyglądają tutaj tryby. Mamy oczywiście jedynki, dwójki, trójki i drużynowe, ale jest tutaj takie coś, nowy tryb wkrótce bez gadżetów, czyli jest to jeszcze nieotworzone, jakaś szybka gra, no na razie tego nie ma, także tego nie przetestujemy, ale my wbijemy sobie na gierkę solo i zobaczymy, jak to wygląda. Jestem już na pierwszej arenie i pierwsze co widać, to zmieniły się mapy, bo tej mapy jeszcze nigdy w sumie na derpie nie widziałem, ale podobno dużo map się zmieniło, niektóre też zostały, także spoko, że trafiłem na jakąś nową i mam nadzieję, że zagram tą gierkę do końca i nie trafię na żadnego cheatera. Obudujmy sobie szybko łóżko i zaraz lecimy i zaraz jeszcze pogadamy sobie o sytuacji derpa w sumie, jak to aktualnie wygląda. W sumie możemy nawet teraz, bo jak wiadomo była ta aktualizacja, po aktualizacji to troszeczkę upadło, bo mało kto tutaj grał, tak naprawdę no serwer nie był sprawny do grania, jednak teraz muszę zauważyć, że teraz gdy to nagrywam w ogóle 350 osób jest na derpie, w te Bedwarsy da się tak naprawdę grać, nie ma tutaj jakichś lagów czy coś takiego, no ale wiadomo, jest mało osób na serwerze, także może i dlatego nie ma lagów, nie wiadomo co by było, jakby było z 1000 osób, no nie wiem. Chciałbym poznać waszą opinię, co wy sądzicie aktualnie o derpie, czy myślicie, że to jeszcze może powrócić do jakichś takich spoko serwerów polskich, czy coś w tym stylu, tak jak było kiedyś? Dobra, żebym nie spadł. I mamy tutaj morskiego, a, on sam spadł, poddał się już, jeszcze XD napisał na czacie, dobra, fajnie. Idzie do mnie tutaj morski, ja postaram się go tylko szybciutko zabić jeszcze, raczej nie powinno być problemu i mamy jeden team z głowy, także całkiem spoko. Jestem bardzo ciekaw jednej rzeczy, czy działają tutaj jakieś TNT jumpy albo fireball jumpy. Kupiłem sobie TNT, no sprawdźmy, jak to wygląda, okej, myślę, że...
Wybuchłem. W takim razie TNT jumpy nie działają, to pewnie Fireball jumpy też nie będą działać. Szkoda, bo zawsze jest to jakieś urozmaicenie na Bedwarsach i można robić dzięki temu jakieś fajne akcje, takie wiecie, 200 IQ. Także napiszcie śmiało w komentarzu, co wy sądzicie aktualnie o derpie, jak wy na to po prostu, jak co? Jak wy to widzicie po prostu. Okej, mamy tutaj przeciwnika, ale się skrył. Ej, Seba, ty się uspokój. Seba, Seba, spokojnie. Seba się tutaj wchowanego zaczął bawić, ale lecimy mu niszczyć łóżko w takim razie. Mam nadzieję, że jakiegoś problemu dużego nie będzie. Ja przypominam wam jeszcze o zostawieniu łapki w górę. I ogólnie, tak jak mówiłem na początku, możemy ten odcinek podpiąć pod serię, gdzie testujemy różne serwery. Także dajcie znać w komentarzu, jaki serwer chcielibyście zobaczyć następny. I łóżeczko mamy zniszczone, także bardzo fajnie. I oj, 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 spokojnie troszeczkę. Wyluzuj. Seba, uspokój się. No i super. W ogóle przyzwyczaiłem się, że za 12 zł można kupić razem żelazne buty i tutaj spodnie, a tu się kupuje oddzielnie, ale okej, swoją drogą tak wygląda sklep. No, sklep jak sklep, nic ciekawego. Zostałem na arenie tylko ja i różowy, tylko zobaczcie na nick różowego, to wygląda trochę podejrzanie, ale zobaczymy. Dobra, przetestowałem TNT jumpy, ale sprawdźmy, co się stanie, jak walnę sobie fireballa pod nogi. Zróbmy coś takiego. A, no tak myślałem, nie działa. No ale cóż, wiadomo, wszystko nie może działać naraz, także cieszmy się z tego, co mamy, że oczywiście da się grać i że ktoś tutaj jeszcze w ogóle gra, bo to jest akurat cud, że po tej aktualizacji nieudanej jeszcze tutaj ludzie grają, to powstało, tak jakby można powiedzieć, i z dnia na dzień się wydaje, że coraz więcej osób tutaj wraca, jeżeli się dowiaduje, że to po prostu dalej funkcjonuje. Także jeżeli derp jeszcze powstanie z upadłości, chyba tak to można nazwać, to będzie to całkiem ciekawy wyczyn. A my tu teraz mamy bazę drużyny różowej, tylko różowego tam wcale, że nie ma, myślę, ale to dobrze, pójdziemy zniszczyć mu łóżko, tylko ciekawe, gdzie on jest, bo przydałoby się go od razu zabić i chętnie poszedłbym na jeszcze jedną arenę, bo chciałbym jeszcze zobaczyć tak z ciekawości, jakie tutaj mają mapy. Że zniszczymy łóżko dla różowego, cyk, nie ma łóżka. Też widzę, że ulepszenia tutaj mają totalnie inne ceny niż na większości serwerów aktualnie, bo tutaj jest 8 diaksów miecz zaostrzony, zazwyczaj jest 4, zbroja zazwyczaj, ale mi się język plącze. Zbroja zazwyczaj jest 2, tutaj jest 5, także to jest trochę inaczej, ale dobrze, czekajcie, ile kosztuje kompas? 4 zł, dobra, zbieram kompas i go szukam. O właśnie, ja go szukam, a on tutaj do mnie przyszedł. Ej, kurde, ale on jest ulepszony całkiem, ale dobra, problemu nie ma. Także bardzo pięknie. Koniec gierki, wygraliśmy. No i co? Super. Jesteśmy już na drugiej ręce w dzisiejszym odcinku. Teraz trafiła mi się totalnie inna mapka, również nowa. Wygląda całkiem fajnie, tylko te diaksy są jakieś takie strasznie płaskie, ale to może dobrze. Już mniej więcej sobie obczailiśmy, jak derp aktualnie wygląda i muszę przyznać, że nie jest wcale źle, bo żadnych lagów nie ma. No wiadomo, gra mało osób całkiem, także może i dlatego lagów nie ma, ale wygląda to naprawdę całkiem dobrze i da się tutaj grać. Jeżeli ludzie by tutaj po prostu powrócili, to myślę, że serwer byłby w stanie dostać taką drugą szansę od ludzi. No ale to wiecie, różnie może bywać. Teraz przydałoby się zniszczyć łóżko, ale tutaj może być leciutki problem, coś czuję. Chociaż zaraz zobaczymy, może i nie będzie problemu.
Żegnam serdecznie. Ja tylko chciałbym łóżko zniszczyć. Ej, w sumie mam pełne HP, ale zjem sobie jeszcze refa, bo chciałbym go od razu zabić. On myśli, że mnie obił, ale tak średnio mnie obiłeś, kolego. Także ja ciebie żegnam serdecznie. I jeden team mamy z głowy, także bardzo dobrze. Ja lecę sobie teraz do bazy drużyny białej, czyli do przeciwnika z mojej drugiej strony. Chciałbym rozwalić mu łóżko i lecieć sobie jeszcze dalej. Także już chyba dochodzę do tej bazy, proszę bardzo. Teraz szybko mu łóżko tylko rozwalimy. On chyba tam walczy w ogóle, tak? Ej, tam jest łóżko odsłonie. Co tam z tyłu się dzieje? Ej, w końcu działa fizyka wody na derpie, jak widzę, bo tutaj widzę, że woda opada, a kiedyś pamiętam, jak prywatne gierki się robiło, szczególnie na Bedwarsach stawiało się wodę, to ta woda zawsze stała w miejscu, ona nie spadała, ale już spada, także fajnie. Tutaj jest biały i kurczę, o. No. Lecę teraz do bazy drużyny różowej, widzę, że tutaj już ja sobie troszeczkę most podbudowałem i się cofnąłem i widzę, że tu różowy zrobił również most, także zróbmy sobie coś takiego może. Czy mi bloków nie zabraknie? Nie powinno mi zabraknąć, okej. Myślę, że dobrze zrobiłem. Robimy sobie teraz coś takiego i spróbujmy się z nim pobić. Tylko kolego drogi, jak ty te łóżko obudowałeś, powiedz mi, bo to jest bardzo zastanawiające. Ja bym ci chciał to zniszczyć, kurczę. I czy mi się uda? I tak, udało mi się, także bardzo dobrze. Teraz jeszcze tylko bym chciał zabić i raczej problemu z tym nie będzie. No i super. O, witam zielonego. Idzie już do mnie tutaj zielony, także podbudujmy się może tutaj. Cyk, proszę bardzo. On się mnie pyta na czacie, jak tam kanał. Nie wiem, normalnie. Okej, strasznie waleczny jest zielony z tego, co widzę. Troszeczkę tutaj... Po co ci te TNT? Nie, ja wybuchnę od tego TNT. Dobra, żyję. Myślę, że tutaj może być całkiem zacięta walka, bo on już, kurde, strasznie szybko idzie do mnie w moją stronę. A, spadł, dobra, to mam kawałek przewagi, bo już myślałem, że mnie tutaj zrzuci, ale mam odrobinkę przewagi, także idziemy sobie tutaj, tylko żebym teraz ja nie spadł. Dobra, jestem już u jego bazy, zróbmy sobie coś takiego i fajnie by było go zepchnąć w jakiś sposób. Ej, udało mi się, dobra, niszczę mu łóżko od razu, proszę bardzo, cyk, zjem sobie nawet refa, żeby go teraz po prostu dobić, proszę bardzo, witam cię bardzo serdecznie, no podejdziesz do mnie, czy ty tak, co ty robisz? Aha, on ucieka, nie, nie uciekaj, on chce mnie zrzucić, ale mu nie wyjdzie. Kurde, prawie go zrzuciłem tymi blokami. Dobra, teraz się uda, proszę bardzo, cyk, cyk. Okej, no i mamy po zielonym. I gierka wygrana, dwie gierki wygrane. Grało się w sumie całkiem fajnie, zaraz jeszcze sobie to podsumujemy. Widzimy się na pożegnaniu w dzisiejszym odcinku. Okej, także dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek do końca. Mam nadzieję, że wam się podobał, a jeżeli się podobał, to zostawcie oczywiście łapkę w górę. Jak ktoś jest nowy, to miło będzie, jak zostawi również subskrypcję z dzwoneczkiem. Mi przyznam szczerze, że grało się całkiem fajnie te Bedwarsy. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, tak jak już wspominałem w trakcie odcinka, co wy sądzicie o aktualnej sytuacji Derpa. Czy jest szansa, żeby to jeszcze się odbudowało, tak jak było za starych czasów, czy jednak nie. Chętnie poczytam takie komentarze oraz poprzypinam wam po prostu serduszka. Także myślę, że będziemy już kończyć. Odcinek wyszedł, myślę, całkiem fajnie, te arenki były spoko. Także co, widzimy się w następnym odcinku, no i siema!